Magia włosów. Włosy od wieków fascynują ludzi swoją tajemniczością i potencjalną mocą. W różnych kulturach na całym świecie przywiązuje się do nich szczególną wagę, przypisując im magiczne znaczenie. W dzisiejszym artykule odkryjemy, jaką rolę odgrywają włosy w różnych aspektach magii i duchowości. Włosy jako źródło energii. Wielu wierzy, że włosy są nośnikiem osobistej energii. W tradycyjnej medycynie chińskiej oraz w hinduizmie uważa się, że energia życiowa, znana jako chi lub pranę, przepływa przez ciało również poprzez włosy. Dlatego też długie i zdrowe włosy są uważane za znak dobrego zdrowia i równowagi energetycznej. Magia włosów w kulturze voodoo. Voodoo, religia afroamerykańska, przypisuje włosom szczególne znaczenie. Voodoo praktykuje rytuały, które wykorzystują włosy jako element przyciągania lub odstraszania energii. Dla wielu wyznawców włożenie włosów do lalki voodoo może być użyte do rzucenia zaklęć lub do ochrony przed nimi. Włosy w rytuałach miłosnych. W magii miłosnej włosy odgrywają kluczową rolę. Włosy partnera mogą być wykorzystane do rzucania zaklęć miłosnych, co ma na celu przyciągnięcie danej osoby do siebie. Włosy symbolizują tu nie tylko fizyczne przyciąganie, ale również więź emocjonalną. Potencjał uczenia się z włosów. Według niektórych wierzeń, włosy mają zdolność pamiętania wydarzeń i energii. W tradycji indyjskiej wierzono, że włosy zachowują w sobie doświadczenia i historię osoby. Dlatego też niektórzy przeprowadzają rytuały, podczas których ofiarowują swoje włosy w celu uwolnienia się od negatywnych wspomnień lub traum. Wyrażanie tożsamości. Stylizacja włosów jest sposobem wyrażania swojej tożsamości i przyciągania określonej energii. Kolor i fryzura mają znaczenie ezoteryczne. Niesamowite jest to, że zmiana koloru włosów, fryzury czy długości włosów może diametralnie zmienić nasz charakter lub wydarzenia w naszym życiu. Włosy wydają się zwykłymi kosmykami, ale mają magiczne znaczenie w różnych kulturach i wierzeniach. Odgrywają ważną rolę w duchowości i codziennym życiu. Świadomie lub nieświadomie nadajemy naszym włosom ich magiczne znaczenie. Wróżbita Łukasz Wencka.